O czym pogadamy sobie dzisiaj? Dzisiaj pogadamy sobie o tym, dlaczego nie robisz tego, co chciałbyś robić. Ale na koniec dnia no, chciałem to zmienić. Chciałem to zmienić i to zrobiłem. Żaden doradca i nikt inny poza tobą nie wykarmi twojej rodziny. Hej, cześć, witam Cię w piątek. Ja już po mastermindzie, jednym kurczę chyba z lepszych. Dobra decyzja, mam nadzieję, podjęta w materii, a czego to pewnie niedługo się dowiesz. Dużo tajemnic. O czym dziś będziemy rozmawiali? O tym dowiesz się za moment. Ja się nazywam Michał Kowalczyk, witam Cię w Excellent Work vlogu. Siedzę już tutaj sobie radośnie w samochodzie, czekam, bo jedno z moich dzieci poszło do szczepienia, zaraz pójdzie też drugie, leży sobie tutaj skubane obok mnie i sobie czeka. Łapka w górę, subskrybujka i zaczynamy. O i jestem. Dzieci poszczepione, w zasadzie jedno, bo drugie nie mogło. Coś ma z gardłem zaczerwienione. O czym pogadamy sobie dzisiaj? Dzisiaj pogadamy sobie o tym, dlaczego nie robisz tego, co chciałbyś robić. No i na przykładzie biznesu. Czyli zakładam, że chcesz mieć biznes, może nie chcesz, ale podłóż to pod ten biznes podłóż coś, co chciałbyś zawsze robić, ale nie robisz. Nie? Bardzo często jest to spowodowane czym? No czym? Tym, że co robisz? Boisz się. Czego się boisz? Co powiedzą o tobie inni? No, to tak mocno w nas siedzi, że często zaciska taki ręczny, który jest wręcz nie do zerwania. Często nasze osoby, które takie są bardzo blisko, nie wiem, jacyś rodzice, może dziewczyna, może chłopak, może żona, podcinają nam skrzydła, ściągają nas w dół, mówią, to się nie uda, no nie uda się, nie ma szans, nie próbuj nawet, nie? No i jest problem. Jest problem. Albo mówią nam, nie rób tego, bo co powiedzą o tobie inni? Co powiedzą ludzie na wsi? Co powiedzą ludzie w kościele? Co powiedzą ludzie w autobusie? Co powiedzą ludzie na ulicy? No co powiedzą? Jak to wpłynie na twoje życie? Bardzo często nie wpłynie. A jak nie zrobisz tego, co chciałbyś zrobić, no to to wpłynie na twoje życie, nie? Na koniec dnia jeszcze są też tacy dobrzy doradcy, nie? Czyli w sumie to jakoś tam w życiu mi średnio idzie, nie? Ale w sumie to poradzę drugiemu, bo w sumie to nie znam się, to się wypowiem, nie? Ja w ogóle podziwiam takie osoby, które tak dobrze radzą innym, jak żyć. Dlaczego? No bo muszą się liczyć z tą odpowiedzialnością. Jeżeli ja bym radził tobie, jak żyć, to ty mógłbyś przyjść do mnie i powiedzieć, słuchaj Michał, ty mi kazałeś tak zrobić, nie wyszło, to jest twoja wina.
Pomijam fakt, że nie powinieneś tak robić, bo odpowiedzialność za twoje życie leży w twoich rękach, nie w moich. No ale zdarzają się takie przypadki, więc podziwiam tych doradców. Ja staram się w tych vlogach pokazywać Ci, co u mnie działa, co ja robię, natomiast bardzo rzadko mówię, jak masz żyć. Czasami tak, bo czasami jestem aż tak pewny pewnych. Jestem aż tak pewny niektórych zachowań, niektórych jakichś tam zasad. One są wspólne dla wszystkich takie same. Więc wtedy mówię, że tak to wygląda i nie wygląda inaczej. To jest coś, co jest totalnie niezależne ode mnie. Jest takie na maksa obiektywne. Ale w innych przypadkach raczej nie mówię Ci dokładnie, co masz robić. Pokazuję, jak to ja robię, co ja myślę i jak to funkcjonuje u mnie. A Ty zabierasz z tego, co chcesz, albo też nie zabierasz nic. Question authority, think for yourself. Timothy Antony chyba, tak się gość nazywał, który ten certyfikat wymyślił. Kwestionuj autorytety, myśl za siebie. Jedziemy. No kurde, kiedyś już chyba opowiadałem tę historię. Ona się dotyczy sceny, w której ja byłem młodym chłopakiem i ważyłem sobie te 25 kilo mniej niż ważę teraz. To był duży problem, bo ludzie dookoła się śmiali, ja tam miałem też dystans do siebie, faktycznie byłem chudy, ale na koniec dnia chciałem to zmienić. Chciałem to zmienić i to zrobiłem, bo uważam, że w materii naszych wad mamy dwie drogi. Albo to akceptujemy, albo to zmieniamy. No trzeciej nie ma. Albo się źle z tym czujemy cały czas i nic z tym nie robimy. To jest ta droga, której ja nie lubię i którą ja nie podążam. Jak coś mi się nie podoba, to albo to akceptuję, albo to zmieniam. Poszedłem w stronę zmiany. Ciekawe, nie? W sensie mój tata zawsze mówi, że się nie uda, nie? Nie uda się, Michał, nie uda się i walczyłem z tym chyba ze 2 lata. W ogóle zacząłem też robić szkolenia z dietetyki i tak dalej, więc mocno się w temat wgryzłem. No i zrobiłem formę, nie? Zrobiłem zarąbistą formę, krata jak fix, jak u wariata, krata na brzuchu, tata podlatuje, cyk, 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 fotki, ale zarąbistą zrobiłeś, Michał, formę, pokażę ludziom w pracy, nie? No i to dało mi do zrozumienia, że nawet tak bliska osoba jak tata przez prawie 2 lata mówiła mi, że się nie uda, nie? W sensie, no mówiła, Michał, nie chodź na tą siłownię, tam zrobiłem sobie taką koło domu, wiadomo, wyspawałem sobie wszystko jako mistrz ekonomii. On mnie tam wspierał, pomagał mi trochę jedzenie organizować, no bo ja tam, to były czasy studenckie, więc ja tam tych pieniędzy za bardzo na jedzenie nie miałem, a i tak coś trzeba było jeść. Więc tam trochę mi pomagał, ale raczej mówił, że się nie uda, nie? Raczej był tą osobą, która nie ciągnęła w dół. Mama tam trochę popychała, ale czasami też tak mówiła, też powątpiewała, nie? Natomiast jak się udało, to okazało się, że to był taki dla mnie game changer, nie? Taki przełom. Okazało się, że nawet tak bliska osoba, która jest dla mnie wielkim autorytetem jak mój tata, się myli.
Nie ma racji. Może nie mieć racji. No, czasami ma oczywiście, czasami daje naprawdę dobre rady, ale właśnie uważam, że to jest dobre podejście, aby każdą radę, którą dostajemy, przefiltrować przez to, co nam się wydaje. Nie? Albo to sprawdzić. Bo się może okazać, że ci wszyscy nasi doradcy, ci dobrzy, jak na przykład rodzice, którzy raczej chcą dla nas dobrze, chociaż nie zawsze im to wychodzi, bo trochę inaczej patrzą na świat niż my, jakby nie było, są od nas pewnie z 25-30 lat starsi. Ta różnica pokoleń w dzisiejszych czasach już powoduje, że no czasami te ich rady są takie, wiecie jakie, nie? <laughs> Kto jest w wieku około 30-35 lat i ma rodziców, którzy mu radzą, to przypuszczam, że wie, o czym mówię. Dlatego uważajmy na to, oni na pewno chcą dobrze, ale filtrujmy sobie. I są też tacy doradcy, którzy może mniej dobrze chcą, czyli na przykład jacyś pseudo koledzy i pseudo koleżanki, które chcą jakby nas trochę ściągnąć w dół. Ja ogólnie na szczęście wokół siebie nie mam takich ludzi, o dziwo. Doszły mnie słuchy, że w momencie, gdy rozpoczynałem Excellenta, te moje pierwsze live'y, pojawiały się tam jakieś podśmiechiwania, że mi się to nie uda i tak dalej. W sensie nikt tego w twarz mi nie powiedział, bo nie miał odwagi, tak przypuszczam. Natomiast doszły mnie takie słuchy i teraz w sumie ja już, to było jeszcze w momencie, kiedy pracowałem na etacie. Teraz etatu nie mam, prowadzę sobie firmę, mam już dwóch pracowników, rozkręca się to wszystko fajnie, dom sobie buduję, jest okej, rodzinkę mam. Natomiast były właśnie te momenty, w których trzeba było się wykazać tą cierpliwością po prostu i tym takim okej, mówią o mnie, ale ja wiem swoje i chcę im pokazać, że to wiem swoje mi zadziała. Małe podsumowanie jak dotąd. Żaden doradca i nikt inny poza tobą nie wykarmi twojej rodziny i nikt inny poza tobą nie wykarmi ciebie, jeżeli rodziny nie masz. Także z radcami mocno ostrożnie. Swoją drogą ten telefon daje radę w efekty. Mózg na ścianie. Najgorszą wymówkę, jaką w życiu słyszałem, to jest straszne, co teraz powiem, ale uważam, że to jest najgorsza wymówka. To jest mówienie, że ja tam czegoś nie robię, bo boję się, co powiedzą inni. Nie? Kurczę, jak ja słyszę te wymówki, i bardzo często tak jest, nie? Że my boimy się czegoś robić, bo nam powiedzą inni. Z czego to wyrasta? Bardzo często wyrasta to z takiego naszego dzieciństwa. W sensie ja na terapii nigdy nie byłem, kiedyś pewnie się wybiorę. Mam taką ochotę i chęć. Chciałbym zobaczyć, jak tam jest. Pogrzebać w tej swojej głowie jeszcze bardziej, jeszcze głębiej, wyjść na nowy poziom. Natomiast spotykam się często z takim podejściem, nawet ostatnio na Mastermindzie, nie powiem kto, ale jedna z osób powiedziała coś takiego, że ona się boi przed nagrywaniem wideo dwóch rzeczy. Bo zawsze mama jej to mówiła, że co pomyślą o niej, o tej osobie ludzie na ulicy, nie? W sensie w tym mieście, w którym mieszka ta osoba. I druga myśl to była bodajże, co pomyślą w szkole znajomi, czy tam rodzina, nie? I ta osoba tak bardzo Jakby to tutaj się działo, że powodowało barierę w dorosłym życiu przed nagrywaniem wideo. Zawsze ta osoba chciałaby być perfekcyjna, właśnie dlatego, że ktoś kiedyś za łebka, kolokwialnie mówiąc, wpajał jej takie słowa. Co pomyślą o tobie inni? No co pomyślą? A jak pomyślą, to co się stanie? Świat się zawali? Ludzie zawsze mają zdanie, zawsze będą gadali. I na koniec dnia, hej, nawet jak się pomylisz, no to możesz powiedzieć, że się pomyliłeś, spróbowałeś, nie? Nie mylą się ci, co nic nie robią. Spróbuj, nie przejmuj się. To nie jest łatwe, nie? Tak dobrze mówić, spróbuj. Natomiast to wymaga czasu. Uważam, że dobrym pomysłem jest też faszerowanie swojej głowy takim tekstem, takim nawet myśleniem podświadomym, że nieważne co powiedzą inni, ja to zrobię. I to jest takie mówienie sobie świadome i nieważne co kto pomyśli, ja to zrobię. Mam ochotę coś zrobić, to to robię, bo po czasie jakby ta świadomość zadziała na podświadomość i nagle człowiek się z tego tak jakby trochę bardziej wyleczy, nie? Znaczy ja to tak robiłem i to śmiga u mnie, nie? Ja tak mam jakby mniej, mam duży dystans do siebie, zawsze mogę obrócić tą całą sytuację w jakiś żart, albo mogę po prostu po ludzku przyznać się do błędu i nie ma problemu. Także jeżeli chciałem założyć firmę, to ją założyłem. Jeżeli gadam do internetu, do setek ludzi, to se gadam i nikomu nic do tego. Jak komuś się to nie podoba, no to niech nie ogląda, nie? Nie mam z tym problemu. Jeżeli ktoś uważał, że mój Excellent by nie wyszedł, no miał prawo tak uważać, ale niekoniecznie musiał się z tego śmiać, nie? Albo mi mówić, że to w sumie nie ma sensu. No i mi nie powiedział w twarz, wolał zrobić to gdzieś za plecami. Co nie było swoją drogą zbyt, bym powiedział, jakie? Męskie? A nie wiem, czy to była kobieta, czy to był facet, bo nie wiem, kto to powiedział. Natomiast, kurczę, na koniec dnia co jest na moim znowu, nie? Tata mi mówił, że się nie uda i co, udało się. No to nawet jest takie trochę związane z rywalizacją i taką przekąsem. Potrzymaj mi piwo, to ci pokażę, że się da, nie? Myślę, że fajne, zupełnie fajne podejście. Także jeżeli chcesz założyć firmę, to nie bój się, co powiedzą o tobie inni. Nie bój się pokazać twarzy w sieci. No co, znajomi cię zjedzą, no i co? To znajdziesz nowych, nie? A jak będą się z ciebie śmiać, no to to za znajomi, którzy zamiast pomagać ci rozwijać twój biznes, podnosić jakość twojego życia, to się z ciebie śmieją. No co to za znajomi, nie? No, ja uważam, że to tak trochę pachnie Judaszem, brzydko mówiąc, nie? Nie fajnie. Albo Brutusem, o. Ten to był dopiero wariat, nie? Nóż w plecy i te sprawy. Tak myślę tyle. Dlaczego nie masz biznesu? Bo prawdopodobnie albo nie robisz tego, co chciałbyś robić, bo prawdopodobnie boisz się tego, co powiedzą o tobie inni. Jeżeli nie potrafisz się sam do siebie przed tym przyznać, no to jakbyś tak spróbował, to wydaje mi się, że bardzo często właśnie to będzie powód. I o to się rozbija naprawdę bardzo dużo tematów. Na przykład dlaczego nie podchodzą faceci do kobiet? Ja miałem ten problem, nie? Jak byłem młodszy, bałem się podejść do... Dlaczego? Bo bałem się, co ona o mnie powie. No ale co ona może o mnie powiedzieć albo pomyśleć? No jak jej się nie spodobam, to pójdę dalej. Jak się spodobam, to fajnie, będziemy się spotykać, może spędzimy razem fajnie czas, może to kiedyś zostanie moja żona, nie wiadomo. Natomiast w momencie, kiedy ja już w swojej głowie Rodzę myśl, że co ona powie, to ja do niej nie podejdę, bo w mojej głowie to ona już coś o mnie powiedziała, jak ona nawet mnie pewnie na ulicy nie zauważyła, nie? No taki, to jest kolejna płaszczyzna. Nadal mówimy o tym samym przykładzie, nieważne czy biznes, czy podejście do dziewczyny, nie? I moglibyśmy mnożyć przykłady, naprawdę, nie zgłoszę się do prezentacji, nie zgłoszę się w pracy, do czegoś tam ponadprogramowego, nie wiem, nie wezmę jakiegoś projektu na siebie, znowu wiąże się to z odpowiedzialnością, bo co inni powiedzą, jak nie dowiozę, bo co się stanie, jak ktoś stwierdzi, że ja na przykład, nie wiem, się podlizuję albo próbuję wziąć udział w jakimś, nie wiem, wyścigu albo innych podkopywać, bo chcę się zgłosić do prezentacji, a nigdy wcześniej się nie zgłaszałem, a teraz się zgłaszam, co mi się stało, zmieniłem się. No właśnie o to chodzi, nie? Chodzi o to, że boisz się oceny. Na koniec dnia boisz się oceny. Nawet było tam jeden z chyba odcinków podcastu, jak się nie mylę. Tyle z mojej strony. To był Excellent Work vlog. Jeżeli podobało Ci się to, co dla Ciebie przygotowałem, łapka w górę, subskrybujka. Mówił dla Ciebie Michał Kowalczyk. Dobrego weekendu, mamy dzisiaj piątek, no i widzimy się w kolejnym vlogasku, najpewniej w poniedziałek, bo przypomnę, takie vlogaski pojawiają się co poniedziałek, co środę i co piątek. Do zobaczenia.